Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj mówimy sobie kolejnego questa. Tym razem mamy dosyć ciekawy questik, bo jest to otworzenie skrzyni zabezpieczonym skanerem ID, także co musimy zrobić? Musimy zrobić następującą rzecz. Polecieć na jedną właśnie z lokacji tych nowych, czyli na rekin, jacht, agencja, platforma, grota, bądź na jakąś mniejszą lokację typu tutaj, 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 gdzie mamy właśnie te lokacje typu właśnie pomagierów mroku, czyli takie jakby posterunki. No i tutaj musimy po prostu sobie otworzyć tą skrzyneczkę. W tych małych lokacjach jest ona najczęściej jedna, a w większych lokacjach jest ich tam parę. I co musimy zrobić? To jak widzicie już jest otworzona skrzyneczka, ale pokażę oczywiście co zrobić, żeby tego questika szybko machnąć. Musimy po prostu znaleźć sposób na otworzenie jej. Możemy to zrobić w dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest wziąć pomagiera i go zeskanować, albo po prostu się do tego pomagiera przebrać w budce telefonicznej i siebie zeskanować. Można w oba sposoby. Ja tutaj właśnie pokażę Wam na pomagierze, co musimy zrobić. Jak widzicie, jest taki ziomek tutaj zawsze, parę ziomków jest najczęściej, tutaj troszkę już pozabijanych jest. No i my sobie go zabijamy. On nie powinien zabić, nie powinien nic zrobić takiego i sobie go bierzemy, nie? Tutaj, o, ktoś strzela, ale to jest ten bot. Bierzemy go i po prostu niesiemy go do skrzynki. No i tutaj w tym momencie ja bym go mógł zeskanować. U mnie akurat użycie jest pod shiftem, wy prawdopodobnie będziecie mieli pod D i skanujecie i wam zalicza. No jak widzicie, nie mogę już pokazać, bo jest skrzyneczka otworzona, bo każdy tryharduje tego questa, ale myślę, że mniej więcej wytłumaczyłem, o co chodzi i każdy sobie poradzi. Także tak to działa, mam nadzieję, że wam pomogłem. Pamiętajcie o subie, łapce w górze, a jeśli macie pytania, piszcie w komentarzach. Także questik jest dosyć prosty, no i ja nie przedłużam, mam nadzieję, że dacie radę. Trzymajcie się do następnego. Yo!